Ciągnęło do Wrocławia, bo chciałeś wrócić do Śląska. Dlaczego?
No, tak, chciałem, chciałem grać, chciałem, jak mówiłem, że czuję się tu bardzo dobrze, jak w domie. Bardzo mam szacunek do tego klubu. Wiem, że oni się dobrze zachowali, jak potrzebowałem pomoc. Dlatego, jak mówiłem, że jak miałem inne oferty, to zawsze porównywałem z, ze Śląskiem i zawsze mi to, to wyszło na, najlepsze, najlepsza możliwość dla mnie.
Kaiserslautern to była taka przygoda, po której na pewno więcej oczekiwałeś. Czemu nie wyszło w Niemczech?
Tak, na pewno więcej. Ja myślę, że szkoda było tego, ten, ten pierwszy czas, jak tam przyszedłem, to za dwa tygodnie się zmienił trener, który, który właśnie zrobił ten transfer, że mnie tam chciał. I potem się zaczęło tak toczyć, że nie było to dla mnie idealnie. Przyszedł nowy trener, nie dawał mi grać, potem wróciłem tutaj. Znowu się tam zmienił trener, przyszedłem tam na okres przygotowawczy, zagrałem wszystkie, wszystkie sparingi i pierwszy mecz grałem w, w pierwszej jedenastce, to myślałem, że będzie lepiej i znowu się ta sytuacja zmieniła, że znowu nie grałem i już myślałem, że już byłem myślałem, myślami gdzieś indziej i nie chciałem pro, po prostu tam stracać czas. To za to zwoliłem tą drogę, że rozwiązałem kontrakt i, i szukałem sobie nowego klubu. I teraz jestem szczęśliwy, że jestem tutaj, bo tu się dobrze czuję i chciałem wszystko pokazać na boisku, bo mam dużą chęć do grania i ten czas, co tam nie grałem, to wierzę, że mi da taką moc do tego i taką chęć do grania.
Śląsk jest, Śląsk jest na dwunastym miejscu w tabeli. Oglądałeś, widziałeś te mecze? Jak oceniasz drużynę i o co będziecie wiosną walczyć z nowym trenerem też?
O, można powiedzieć, że, że dużo, dużo meczów oglądałem e, Śląska, e, prawie może każdy jeden, jak miałem czas. I zawsze kibicowałem Śląsku. Na pewno e, wiem, że były problemy, że dużo bramek się nie strzelało i to jest właśnie w każdym meczu problem. Jak się nie strzela bramka, to się nie da wygrać. Dlatego wierzę, że, że się teraz popracuje dobrze na obozie, jest nowy trener. Myślę, że każdy, każdy zawodnik będzie mieć taką nową chęć do grania i się będzie chcieć pokazać. I zawsze się na boisku pokaże, co i jak będzie. Każdy chce wygrywać. Na pewno będą te pierwsze mecze bardzo ważne. Jak, jak się wygra i pierwszy, drugi mecz, to potem może nastać taka runda, że, że drużyna nabierze taką siłę i zacznie w siebie wierzyć. I to jest bardzo ważne, czyli teraz musimy się przygotować i ja wierzę, że będziemy do pierwszego meczu gotowi i będziemy chcieć każdy jeden mecz wygrać.
Robert, akurat jeśli chodzi o twoją pozycję skrzydłowego we Wrocławiu, no nie narzekamy na brak zawodników, którzy mogą grać na tych pozycjach, ale ty chyba nie jesteś takim człowiekiem, który obawia się konkurencji.
O, to ja nie mogę mówić, bo mam szacunek do każdego piłkarza i nie mówię to, że idziemy tutaj i na pewno będziemy grać. Jak mówiłem, wszystko jest na trenerowi, nikt, <laughs> ja nie mam w kontrakcie, że muszę grać. Bo chciałem to pokazać na treningach, na boisku i po prostu wierzę w siebie, że że, że możemy pomóc drużynie i to chcę pokazać na boisku. Teraz nie będę mówić, że, że ja muszę grać tam albo tam. To jest wszystko na trenerowi, ale jak mówiłem, wierzę w siebie i mam chęć do grania, to chcę pokazać.
Trener Urban ma uznane nazwisko nie tylko w Polsce, ale również i w Europie. Były momenty, że z sukcesami prowadził zespół w lidze hiszpańskiej. U niego, tak rozmawialiśmy, wszyscy zawodnicy mają równe szanse. On nie patrzy na to, czy ktoś grał więcej, czy mniej. To właśnie może być dla ciebie dodatkowy jakiś atut.
No tak, ja mówię, że wszystko jest na trenerowi, zobaczymy, jak on się zdecyduje, on wybierze naj, najlepszą jedenastkę i ja się będę starać na obozie i na treningach o, walczyć o swoje miejsce, tak żeby się do tej pierwszej jedenastki dostać. No. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Ja się cieszę, że jestem tutaj i jak mówiłem, że mam, mam tu chęć do trenowania i do grania, czyli się cieszę, że idziemy na obóz i że możemy rozpocząć trenować.
O jedną sprawę możemy być chyba spokojni. Mam na myśli kibiców, bo głównie dla nich też się gra. Ty zawsze byłeś ich ulubieńcem, szczególnie kiedy no, swoje rajdy, wspaniałe bramki. To rzeczywiście jest taki czynnik, który sprawi, że już od pierwszych meczów tu we Wrocławiu będziesz jak w domu.
No, czuję się tu do mnie i byłbym zadowolony, jakby przychodziło co najwięcej kibiców, ale ja, wie, ja wiem, jak, jak, jak to jest w piłce, zawsze musi być wyniki, jak się będzie wygrywać, będzie więcej chodzić, dlatego my się będziemy starać na boisku, żeby, żebyśmy ich y, przyciągli na ten stadion tym, jak będziemy grać i, i chcemy wygrywać. Na pewno każdy mecz jest ciężki, nic się nie da mówić, jaki wynik skończy, każdy mecz jest inaczej, ale ja wierzę, że, że, że będzie dobrze i dlatego tutaj przyszedłem, bo wierzę w drużynie, wiem, że trener będzie dobry i, i wierzę w sukces.
Także ostatni dzień wolny, a od jutra już do pracy w Trzebnicy. Dziękuję za rozmowę.
Nie, ja dzisiaj już jadę do Trzebnicy pracować.
No to jeszcze lepiej, jeszcze lepiej.
<laughs> Dziękuję ja.
Robert, tak już po fakcie, z ilu krajów ty miałeś propozycje?
No konkretnie mam z Grecji, mi dzwonili, z Czech, ze Słowacji i z Polski, ale jak mówiłem, że teraz transferowe okienko się rozpoczęło i nie chciałem długo, długo czekać i czekać tylko na oferty i myśleć, że będzie jakaś lepsza. Chciałem już trenować i, i za to zwoliłem Śląsk Wrocław.
To powiem, o których słyszałem. Żilina i Piast Gliwice.
Nie, nie.
Nieprawda. Yy, powiedz, no okej.
I nie chciałem im konkretyzować kluby, bo...
Rozumiem. Prezes mówił, że też jakieś powody osobiste decydują, o których on nie będzie mówił. To coś, co, co, powody jakieś rodzinne? Jak to jest?
No i mam żonę i patrzyliśmy na to, żeby nie byliśmy gdzieś e, daleko od, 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 od domowa i na pewno i każdy wie, jaka jest sytuacja, jakbym gdzieś jechał do Turcji i jest e, taka sytuacja, że nie jest człowiek pewny siebie i by się tam nie czuł dobrze.
No tam nie jest bezpiecznie chyba teraz też, prawda?
No i na to każdy mi się już teraz piłkarz patrzy i mam kolegów, co, co Mają propozycje z Turcji, ale też patrzę na to i, i muszę się zdecydować i patrzeć na rodzinę.
O właśnie, rodzinę zakładasz, bo już jesteś po ślubie, już taki stabilizujesz się.
Tak, czekamy, czekamy z żoną dziecko, co będziemy mieć w, w szóstym miesiącu.
Aha.
To się cieszę i dlatego tutaj woliłem to, że jestem blisko domowa i dla nas to będzie idealne.
Robert, czego tobie tak najbardziej tam w Bundeslidze zabrakło? Takiego kwalitu fizycznego, techniki, tak jak byłeś tam i widziałeś.
No, widziałem i e, myślę, że był problem w tym, że ja nie wiedziałem, jaka piłka się tam gra i mnie to bardzo nie pasowało, bo dużo się grało fizycznej, fizycznej piłki i, i dla mnie pasuje więcej technicznej piłki.
Czym najbardziej odstawałeś?
No i starałem się grać tak, jak grają tam. No i jak mówiłem, że w tych sparingowych meczach grałem, dostałem się do pierwszego składu w pierwszym meczu, ale potem się przegrało i trener mnie zmienił w jedenastce i potem już nie grałem. I nie było to dla mnie idealnie, bo ciężko się mi w tym stylu, jaki się tam prezentuje, nie był to idealny dla mnie.
Ty byłeś zaskoczony tym, jak niestabilnym klubem okazał się Kaiserslautern, bo ty tam miałeś czterech trenerów, dobrze liczę?
Tak. No też czekałem, że to będzie inaczej wyglądać.
W półtora roku, nie?
I już e, pierwszy transfer, jak tam przyszedłem, to po dwóch tygodniach się zmienił trener, co mnie tam właśnie chciał. I od, tej, od tego czasu już e, wiedziałem, że to nie jest, nie jest tak, jak, jak myślałem, że będzie. I nie było to łatwe, ale dało mi to dużo do, do, do życia i już teraz wiem, wiem żeby zauważyć te pewne rzeczy. Taka jest piłka, nikt nie wie, co, co będzie w przyszłości. Ja to bierze normalnie jak życie i to, że tam nie grałem, to mi dało większą, większą chęć do grania i do trenowania i to chcę teraz użytkować.
Mhm. Od kogo wyszło to twoje rozwiązanie kontraktu? To ty poszedłeś do klubu i powiedziałeś, że, że no nie wyobrażasz sobie dalej siedzieć na ławce, czy, czy rozmawiałeś z trenerem, który powiedział, że lepiej dla ciebie będzie, jak znajdziesz sobie nowego pracodawcę?
No właśnie, to było od mojej strony, ja przyszedłem za, za panem prezydentem i z trenerem rozmawiałem i właśnie to się mi zdało takie, takie nie rozumiałem temu, że nikt to nie, nikt jakby nie rozmawiał o tym, że ja nie gram i że mogłem tam jeszcze siedzieć dwa lata i nigdzie to nie rzeszył, nie? To ja poszedłem do pana prezesa i rozmawialiśmy o, o tym, że ja bym chciał już szukać sobie jakiegoś nowego klubu, czy by z tym nie był problem i że jestem szczęśliwy, żeśmy się dogadali, że, że mi, że mi pozwolili szukać sobie nowego klubu.
W którym momencie ty poczułeś, że trzeba rozwiązać kontrakt? Jeszcze jak Tajfun był trenerem, czy, czy, czy teraz?
Mm, jeszcze nie. Jak on przyszedł, jak mówiłem, że w tych meczach sparingowych wszystkich mi dawał grać i, i w pierwszym meczu mnie dał zagrać, to byłem szczęśliwy i patrzyłem na to do przodu, że, że mi da szansę jeszcze się pokazać i że możemy tam grać i że tam zostaję w tym klubie. Ale w, w dalszych meczach jak przyszli, to w ogóle szansy nie dostałem i już potem patrzyłem na to, że to nie będzie dobrze dla mnie.
Dziękujemy.
Dzięki, dzięki Robert.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Powodzenia.
Powodzenia.
Dziękuję bardzo.